Cześć! Dzisiaj przygotowałam dla Was filmik z makijażem inspirowanym, a dokładnie inspirowanym tą oto biżuterią. Jest to piękna biżuteria z nowego katalogu numer 14. Na stronie 131 już ją znajdziecie. Jest to seria Rejsa. Jest przepiękny. Dlatego macie prezentację na żywo. I dzisiaj chcę Wam pokazać przede wszystkim to, że można czerpać inspirację zewsząd, z wszystkiego, co nas otacza, również z biżuterii. Ten makijaż, który dzisiaj Wam zaprezentuję, jest makijażem bardzo kolorowym, w odcieniach, które znajdziecie na biżuterii. Natomiast nie jest to zbyt przedobrzony makijaż, żeby nie nosić go razem z tą biżuterią. Jest tutaj główny kolor, który najbardziej rzuca się w oczy w tym makijażu, to fiolet, którego jest najmniej w tym naszyjniku, na kolczykach nie ma go w ogóle. Natomiast pojawia się odrobina turkusu, który bardzo rzuca się w oczy tutaj na tym naszyjniku. Także jest to takie uzupełnienie, moim zdaniem bardzo ładnie to się prezentuje. Ja bardzo chętnie założyłabym jakąś jasną, na przykład białą czy beżową sukienkę, założyła ten zestaw i oczywiście wykonała taki makijaż. A jeżeli jesteście ciekawi, jak go wykonałam, to oczywiście zapraszam do oglądania dalej. Swój makijaż jak zwykle rozpoczynam od zatuszowania swoich niedoskonałości korektorem z serii Luxe w odcieniu Light. Rozświetlam okolice pod oczami oraz wybrane partie twarzy. Następnie rozcieram go pędzelkiem. Następnie na całą moją twarz nakładam podkład z serii Luxe w odcieniu Nude Bodice. Nakładam go również pędzelkiem, aby uzyskać dosyć mocne krycie. Kolejnym krokiem jest przypudrowanie twarzy prasowanym pudrem serii Luxe w odcieniu Fair Silk. Kolejnym bardzo ważnym krokiem jest wymodelowanie twarzy. Jest to mój ulubiony element makijażu, ponieważ można niesamowicie zmienić twarz. I modelowanie wykonam za pomocą bronzera prasowanego serii Luxe w odcieniu Warm Glow. Nałożenie różu pozostawiam sobie na sam koniec, aby wykończyć makijaż. Natomiast teraz przechodzę do podkreślenia moich brwi. Jak zwykle robię to za pomocą zestawu do stylizacji brwi.
I przechodzę już do makijażu oczu, nakładając bazę pod cienie i taką moją bazą dzisiaj będzie opalizujący cień do powiek w kredce w odcieniu Flipping Out Pink. Kredkę to nakładam na całą górną powiekę oraz na dolnej powiece w wewnętrznym kąciku. Kolejnym opalizującym cieniem do powiek w kredce w odcieniu Ultra Violet cieniuję zewnętrzny kącik oka. Podkreślam również zewnętrzny kącik dolnej powieki. I przechodzę do cieniowania. Najpierw rozświetlę sobie wewnętrzny kącik cieniem numer 1 z poczwórnej paletki cieni w odcieniu Glow Teal. Teraz złotym cieniem numer 2 z poczwórnej paletki cieni Metal Eyes. Tym cieniem rozświetlam również wewnętrzny kącik, ale nie w samym wewnętrznym kąciku, tylko nieco dalej, kierując się do środka powieki. Wracam do paletki poczwórnych cieni Glow Teal i cieniem o numerze 2. Jest to taki bardzo neutralny kolor, bardzo ziemisty. Tym cieniem modeluję załamanie oka. I przechodzę już do fioletowego cienia. Ten najciemniejszy cień fioletowy, bardzo intensywny, z paletki cieni Luxe Sophisticated Violets. Podkreślam zewnętrzny kącik oka. Następnie jaśniejszym fioletem z tej paletki blenduję załamanie fioletowego cienia tego ciemnego ze złotem. Przechodzę do makijażu dolnej powieki. Kredką do oczu w odcieniu Aqua Shock podkreślam okolice pod tęczówką. Jest to taki drobny element, który łączy cały nasz makijaż z biżuterią. Jest to mocny kontrast, ale pięknie, idealnie ze sobą współgrają te kolory właśnie. Niebieski cień z numerem 3 z paletki poczwórnych cieni Glow Teal. Nakładam na nałożoną przed chwileczką kredkę. Kolejnym cieniem, do którego wracam, jest złoty, połyskujący cień numer 2 z paletki Metal Eyes. Tym cieniem wyrównuję z kolei granicę jasnego cienia z niebieską kredką. Teraz czas na eyeliner. Eyelinerem serii Luxe rysuję kreskę podkreślającą cały makijaż.
Tuszuję rzęsy tuszem Big and Daring. Makijaż oczu skończony. Wracam do makijażu twarzy. Nakładam róż na kości policzkowe. Jest to róż prasowany w odcieniu Classic Aura. Taki zabieg dodaje świeżości, naturalności, no i jest takim kobiecym, delikatnym, subtelnym akcentem na naszej twarzy. Jeszcze tylko makijaż ust. Na usta nakładam nawilżający błyszczyk Ultra Glassware w odcieniu Crystal Lilac. I makijaż już gotowy. I to już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że spełniłam Wasze oczekiwania, że ten tutorial makijażowy Wam się podobał. Pamiętajcie, że nie musicie nosić tego makijażu razem z tą biżuterią. Jest to makijaż tylko i wyłącznie zainspirowany tą biżuterią, który mimo wszystko pasuje do siebie i jeżeli chcecie, to jak najbardziej możecie to ze sobą łączyć. Dajcie znać w komentarzach poniżej, co Was inspiruje do tworzenia nowych makijaży, czym się sugerujecie, gdzie czerpiecie inspirację, z czego. Jestem bardzo ciekawa, ponieważ każdy ma jakieś inne spojrzenie na świat i czasem takie najbardziej błahe rzeczy potrafią nas zainspirować do stworzenia naprawdę pięknych, wielkich rzeczy. Pamiętajcie, że codziennie na naszym kanale pojawiają się nowe filmiki. Zachęcam do subskrypcji i do obserwowania kanału. A na dzisiaj to już by było na tyle. Mam nadzieję, że zobaczymy się w następnym filmiku. Do zobaczenia, cześć!